Kiedy byłem dzieckiem, mieszkałem w zwykłej okolicy. Mieliśmy wygodny dom średniej wielkości i całkowicie tradycyjną rodzinę. Kiedy skończyłem 7 lat, zabraliśmy do domu małego szczeniaka o imieniu Billy poprzez adopcję. Był moim partnerem od lat, a kiedy dorastałem, zacząłem spędzać więcej czasu sam w domu, ale z nim obok mnie nigdy nie czułem się samotny. Niestety nie trwało to wiecznie. Kiedy skończyłem 15 lat, moja rodzina postanowiła sprzedać nasz dom i przeprowadziliśmy się do mniejszego domu, który znajduje się 30 minut od starego domu. Mój nowy dom znajdował się dalej i znajdował się w bardziej zalesionym obszarze i niestety tego lata mój pies zmarł z powodu podeszłego wieku. W każdym razie byłem trochę szczęśliwy, że jest lato, ponieważ wtedy będę miał czas, aby poradzić sobie z żalem śmierci mojego psa w domu, bez konieczności chodzenia do szkoły na tym trudnym etapie. Po dniach, w których moja rodzina podzieliła się żalem po stracie naszego pierwszego psa, wszystko zaczęło wracać do normy. Moi rodzice wrócili do pracy, a ja zostałem sam w domu na wakacje. Jednak tym razem od razu zauważyłem dużą zmianę. To był pierwszy raz w życiu, kiedy znalazłem się całkowicie sam w domu, bez obecności Billy, ego u mojego boku. Zawsze czułem się paranoikiem, martwiąc się o każdy mały hałas dochodzący z domu. Poza tym właśnie przeprowadziliśmy się do tego domu kilka miesięcy temu, więc ledwo miałem czas, aby przyzwyczaić się do nowego domu. Co więcej, nie znałem dobrze nowej dzielnicy i nie byłem zbyt pewny siebie. Zaledwie tydzień po śmierci mojego psa, pewnego konkretnego dnia, wszystko wróciło do normy. Moi rodzice poszli do pracy, a ja zostałem sam w domu. Mój dom miał tylko jedno piętro, a pokoje były w linii prostej. Kiedy wejdziesz do drzwi wejściowych, znajdziesz kuchnię i salon, a następnie przestronny korytarz z kilkoma pokojami dookoła i pokój moich rodziców na końcu korytarza. W ciągu tygodnia, kiedy byłem sam, zawsze starałem się zamknąć wszystkie drzwi na korytarz. Z jakiegoś powodu nie czułem się komfortowo, widząc otwarte drzwi, ponieważ dało mi to dziwne uczucie. Więc ten dzień nie był inny. Szedłem korytarzem, zamykając wszystkie drzwi, aż dotarłem do pokoju moich rodziców. Ostrożnie zamknąłem drzwi i zacząłem wychodzić, ale wkrótce zdałem sobie sprawę, że nie słyszałem odgłosu ich zamykania. Potem, kiedy wróciłem, zamknąłem drzwi mocniej i wreszcie usłyszałem trzask zamkniętych drzwi. Poszedłem do mojego pokoju, w którym był mój komputer i zamknąłem drzwi. Założyłem słuchawki i oglądałem filmy online przez prawie 2 godziny z rzędu. Ponieważ nie miałem nic innego do roboty, zdałem sobie sprawę, że jest już 9 rano i byłem głodny.
Zdecydowałem więc, że teraz jest czas na śniadanie. Położyłem słuchawki na stole i otworzyłem drzwi sypialni, kierując się do salonu. Kiedy wyszedłem z pokoju i udałem się do salonu, zauważyłem coś niezwykłego w małym kąciku oka. Odwróciłem głowę do tyłu, żeby spojrzeć na korytarz. Natychmiast byłem sparaliżowany. Drzwi w korytarzu były całkowicie otwarte. Musiałem siedzieć nieruchomo przez prawie całą minutę, starając się nie wydawać żadnych dźwięków, aby usłyszeć, że coś pochodzi z pokoju moich rodziców. Jednak w tym momencie poczułem się zdezorientowany, nie wiedząc, jak najlepiej postępować. Byłem całkiem pewien, że szczelnie zamknąłem te drzwi i że nie ma szans, że same się otworzą. Byłem więc pewien, że ktoś jest w domu, ale ponieważ jeszcze nic nie słyszałem, nie miałem pojęcia, gdzie ta osoba może być, może gdzieś w domu. Postanowiłem iść bardzo powoli i w całkowitej ciszy przez salon, aż dotarłem do kuchni. Gdy szedłem, gorączkowo odwracałem głowy we wszystkich kierunkach, obawiając się, że ktoś może się tam ukryć. Kiedy dotarłem do kuchni, wziąłem jeden z dużych noży do mięsa mojego taty i mocno trzymałem go w prawej ręce. Czułem się trochę spokojniejszy, ale nadal byłem bardzo przestraszony. Szybko przyjrzałem się uważnie salonowi i jadalni, szukając intruza, dokładnie sprawdzając, czy jest gdzieś ukryty. A potem dotarłem do korytarza. Poszedłem do pokoju gościnnego i próbowałem otworzyć drzwi bez hałasowania, ale ponieważ był stary, wydawał dość głośny pisk. Wszystko było dokładnie tam, gdzie go zostawiłem i nie było śladu ruchu. Wyszedłem z pokoju i zamknąłem drzwi. Postanowiłem odwiedzić pokój moich rodziców na końcu, ponieważ był to jedyny z otwartymi drzwiami i byłem bardzo przerażony. Zauważyłem, że sytuacja staje się jeszcze bardziej skomplikowana, ponieważ dom znajduje się w środku lasu i wiedziałem, że nie będę miał żadnej pomocy. Stałem obok drzwi moich rodziców przez całą minutę, widząc tylko część ich łóżka, trzymając mocno nóż w dłoniach, podczas gdy byłem całkowicie skupiony na słuchaniu. Wszystko było ciche. Strach, który czułem, tylko się we mnie nasilił i krzyknąłem, drżąc, pytając, czy ktoś tam jest, ale nie otrzymałem odpowiedzi. Starałem się wyglądać odważnie, ale nie udało mi się. W końcu wszedłem do pokoju i zacząłem badać okoliczne rogi. Wydawało się całkowicie puste, podobnie jak inne pokoje. Wydawało się, że nic nie zostało zmienione. Położyłem się nawet na podłodze, żeby zajrzeć pod łóżko, ale nikogo nie znalazłem.
Podszedłem na drugą stronę łóżka i zauważając niewielką plamę brudu na podłodze, usłyszałem za sobą miękki dźwięk. Szybko wycofałem się z bijącym sercem i nadal wpatrywałem się w drzwi łazienki, które były zamknięte. Słyszałem hałaśliwe dźwięki dochodzące z wnętrza, a także widziałem mały cień pod drzwiami. Minęło kilka chwil, kiedy byłem sparaliżowany strachem, dopóki nie usłyszałem ostatniego pukania i kroków wychodzących z domu. Wciąż zszokowany tym, co się właśnie wydarzyło, ostrożnie podszedłem do łazienki i otworzyłem drzwi, wkrótce zdając sobie sprawę, że okno jest otwarte. W jednej chwili zamknąłem i zamknąłem okno, po czym rzuciłem się do mojego pokoju, aby odebrać telefon komórkowy. Nie rozumiem, dlaczego nie zadzwoniłem na policję. Myślę, że to dlatego, że byłem bardzo młody i nie chciałem, żeby się pojawili, gdybym nikogo nie miał w domu. Jednak myśląc o tym teraz, widzę, że powinienem był wyjść z domu i zadzwonić na policję od samego początku. W każdym razie najpierw skontaktowałem się z rodzicami i zadzwonili na policję, która natychmiast wróciła do domu. Podczas śledztwa policyjnego policja znalazła małe plamy brudu na czyichś butach w całym domu, z wyjątkiem mojego pokoju. Udało im się zrozumieć, że to tylko jedna osoba, ale najbardziej zaskakujące jest to, że nic nie wzięła. W naszym domu nikt niczego nie dotykał. Wydawało mi się to bardzo dziwne i przerażające. Co sprawia, że motywy intruza są jeszcze bardziej tajemnicze i niepokojące. Wyszliśmy z tego domu kilka miesięcy później. Wynikało to jednak głównie z innych problemów z domem. Chociaż mam teraz 20 lat, od czasu do czasu wciąż myślę o tym incydencie. Zastanawiam się, co by się stało tego dnia. Gdybym nie miał słuchawek i nie słyszał, jak ktoś wkracza, równie dobrze mógłbym wyjść z pokoju, aby zobaczyć, kto był intruzem. Przerażające jest myślenie o wszystkich opcjach, które mogą się pojawić. Jestem wdzięczny za pozytywny wynik sytuacji, mimo że najeźdźca nigdy nie został schwytany.